Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy dzisiaj bardzo ciekawe auto, jakim jest Porsche Cayenne wyposażony w silnik cztery i pół litra V osiem. Silnik e, posiada turbosprężarkę, generuje moc czterysta pięćdziesiąt koni mechanicznych. W tym przypadku jest to auto z dwa tysiące czwartego roku. Porsche Cayenne jest to luksusowy S U V, który budzi kontrowersje, no ale nie można mu odmówić charakteru, luksusowego wyposażenia i komfortu jazdy, jakiego mogą pozazdrościć mu inne auta. Auto jest komfortowe, a czterysta pięćdziesiąt koni mechanicznych z cztery i pół litrowego silnika z turbo robi swoje. Moc jest naprawdę odczuwalna podczas jazdy. Jednak ogromna masa i mocny silnik sprawiają, że to auto bardzo dużo pali, dlatego instalacja gazowa do tego silnika to doskonała opcja. W tym przypadku zamontowaliśmy instalację B R C Sequent Plug and Drive. Koszt takiej instalacji w Energy Gaz Polska to jest sześć tysięcy siedemset złotych. Zostały oczywiście zastosowane bardzo wydajne komponenty, czyli mamy tutaj do czynienia z dwoma reduktorami, dwoma filtrami fazy ciekłej, dwoma filtrami fazy lotnej, jak również żółtymi wtryskiwaczami, które już są, e, najmocniejsze. Z elementów pod maską tutaj za dużo nie zobaczymy, no ale tutaj możemy dostrzec dwie listwy wtryskowe, są dosyć dobrze widoczne obok napisku, napisu Porsche. Pozostałe elementy zostały ukryte w dostępnych miejscach przy silniku, ponieważ jest to duży silnik, miejsca pod maską jest dosyć mało, za dużo tutaj, e, nie zobaczymy, no a samo rozmieszczenie elementów też w tym przypadku nie było proste. Przełącznik znajduje się na łączeniu tapicerki, jest niewidoczny dla nikogo poza kierowcą, jednocześnie został zamontowany bez uszkadzania w żaden sposób eleganckiego wnętrza Porsche. Wlew gazu trafił pod klapkę wlewu benzyny. Zbiornik o pojemności czterdziestu dwóch litrów trafił w miejsce koła zapasowego. E, niestety w tym aucie mamy bardzo mało miejsca na zbiornik, dlatego tutaj musimy zadowolić się taką pojemnością. Spalanie takiego Porsche jest to około osiemnastu litrów benzyny na sto kilometrów, co powoduje, że koszt pokonania tysiąca kilometrów, e, będzie to siedemset czterdzieści złotych, gazu auto spali dwadzieścia litrów. E, I tutaj koszt pokonania tysiąca kilometrów będzie to trzysta czterdzieści złotych, dlatego oszczędzimy aż czterysta złotych na każdym tysiącu kilometrów. Są to pieniążki, które możemy wydać na coś zupełnie innego niż bezsensownie na benzynę. Zasięg, jakiemu, jaki możemy uzyskać na takim zbiorniku, e, będzie to między sto siedemdziesiąt a dwieście dwadzieścia kilometrów. Jest to uzależnione od stylu jazdy, no ale tutaj nie warto się przerażać. Wiadomo, teraz stacji z gazem mamy praktycznie więcej niż stacji benzynowych, aczkolwiek ja tutaj tak tylko wtrącę, że zachęcamy do korzystania z renomowanych stacji gazowych, nie jakichś spotkanych przypadkowo po drodze, gdyż to może się zemścić. W przypadku tego Porsche niestety pod autem zbiornika nie zamontujemy, możemy zamontować zbiornik walcowy do bagażnika, no ale wiadomo, ograniczy to przestrzeń ładunkową, dlatego najlepiej skorzystać z tego dostępnego miejsca pozostałego po kole zapasowym. Wtedy podłoga bagażnika nam się zamknie na równo, auto nie straci na funkcjonalności, a będzie o połowę oszczędniejsze.
Przy nowoczesnych instalacjach gazowych, przy silnikach z turbo nie występuje coś takiego jak spadek mocy, wręcz przy dobrze wyregulowanej instalacji, instalacji gazowej, jeżeli pojedziemy na hamownię, możemy uzyskać kilka gratisowych koni mechanicznych i newtonometrów. Dlatego tutaj z tego miejsca chciałbym obalić ten mit, że instalacja gazowa jakoś szczególnie odbiera moc, że jest to jakoś odczuwalne. No i niektórzy też mówią, że szczególnie ci, co z gazem nie mieli do czynienia, tylko słyszeli powiedzmy od szwagra, że przy jeździe na gazie podczas wyprzedzania trzeba wyłączać, wyłączać instalację gazową, wyłączać klimatyzację, jeżeli się jedzie na gazie, żeby bezpiecznie wyprzedzić. Jest to całkowita bzdura. Autem na gazie jeździmy dokładnie tak samo jak na benzynie. No i tak naprawdę żadnego spadku mocy nie odczujemy. Jedyne co odczujemy, to spadek kosztów utrzymania auta, jeżeli chodzi o tankowanie. Ten zestaw naprawdę bardzo dobrze się sprawdza. Wtryskiwacze koloru żółtego e, mają bardzo dużą wydajność. Dodatkowo możemy powiedzieć, że dwa reduktory B R C Max mają maksymalnej wydajności do około siedmiuset koni mechanicznych, także tutaj przy zastosowaniu tego zestawu absolutnie nie zabraknie nam gazu w pełnym zakresie obciążeń. Dlatego też wybór e, nasz, jeżeli chodzi o propozycje dla klientów, bardzo często przy tego typu silnikach pada właśnie na B R C sequent Plug and Drive. Dodatkowo jest to instalacja, e, która naprawdę po wyregulowaniu przez długi, długi czas nie sprawia problemów. Przy innych instalacjach zdarzało się, że wymagały doregulowania po dziesięciu, po piętnastu tysiącach kilometrów. Tutaj jeżeli wprowadzamy korekcje przy przeglądach, są to bardzo niewielkie korekcje, że tak powiem, nie ma takiego problemu, że jak my to mówimy, mapy się rozjeżdżają. Naprawdę to fajnie działa i jest to sprawdzone doświadczalnie. W ciągu szesnastu lat obecności na rynku zamontowaliśmy instalację gazową do wielu, wielu egzemplarzy Porsche Cayenne. Były to auta z pośrednim, jak również z bezpośrednim wtryskiem paliwa w różnych konfiguracjach mocy, także naprawdę nie boimy się wyzwań. Zapraszamy, jeżeli tylko jest dostępna instalacja gazowa do danego modelu. Tutaj mówimy głównie o autach z wtryskiem bezpośrednim. Jak najbardziej bardzo chętnie się nim zajmiemy i nauczymy te auta oszczędności. Zapraszamy bardzo serdecznie do lajkowania i subskrybowania naszego kanału na YouTube, gdzie znajdziecie Państwo dużo prezentacji modeli marki Porsche, jak również na stronę w w w kropka e g p kropka p l do zakładki Galeria e, montaży L P G. Tam wciskamy znaczek Porsche, mamy taki piękny emblemat i możemy zobaczyć, jak wyglądają auta już z zamontowaną instalacją gazową. Dziękujemy i zapraszamy ponownie.